Brak apetytu to duży problem w czasie leczenia onkologicznego. Odpowiednie żywienie jest bardzo ważne, aby mieć siły podczas choroby i leczenia onkologicznego. Dlatego też warto zwrócić uwagę na kilka kwestii. Posiłki powinny być mniejsze, ale częstsze. Dzięki temu pacjent nie musi zjadać naraz dużych ilości pokarmu i jest to dla niego prostsze. Jednocześnie ma to wpływ na trawienie, które przebiega płynniej niż w przypadku tradycyjnego modelu posiłków, czyli trzy razy dziennie. Dania powinny być dopasowane do możliwości trawiennych danego pacjenta. U każdego proces trawienia przebiega w innym tempie, może być inna wrażliwość na różne składniki, a wreszcie u każdego może się to zmieniać w czasie. Przykładowo, jeśli przewód pokarmowy jest podrażniony, należy zastosować dietę łatwostrawną. Warto zatem zrezygnować z dużych ilości surowych warzyw, które notabene są polecane w diecie zdrowego człowieka, i zadbać o odpowiednie ilości pełnowartościowego białka, zdrowych tłuszczów i łatwiej strawnych zbóż. Doświadczony dietetyk pomoże dopasować rodzaj diety do indywidualnej sytuacji danego pacjenta. Innym przykładem może być konsystencja dań. Osobie, która ma trudności z połykaniem, tak zwaną dysfagią, należy podać dietę o zmienionej konsystencji, czyli na przykład zamiast tradycyjnego kawałka mięsa, ziemniaków i surówki, zupę krem z dodatkiem zmiksowanego mięsa i drobną kaszą. Podawane dania powinny wyglądać apetycznie, zgodnie z preferencjami pacjenta. Bardzo ważne jest, aby jedzenie nie stało się przykrym obowiązkiem, pewnego rodzaju przymusem ze strony najbliższych. Owszem, należy zadbać o produkty, dania, preferencje i inne ważne elementy w jadłospisie, ale nie można chorego zmuszać emocjonalnie do spożywania posiłków, gdyż z reguły uzyskuje się wtedy odwrotny efekt. Niewielka aktywność fizyczna na świeżym powietrzu może zaostrzyć apetyt, a także poprawia trawienie. Dlatego też zawsze, gdy jest to dla pacjenta możliwe, warto wybrać się na spacer, marsz z kijkami Nordic Walking lub wybrać inną możliwą formę ruchu. Jak poradzić sobie z brakiem apetytu w chorobie nowotworowej? Jeść mniej, ale częściej. Dopasować dania do możliwości trawiennych pacjenta. Podawać dania wyglądające apetycznie i lubiane przez pacjenta. Nie przymuszać pacjenta do jedzenia. Jeśli to możliwe, wprowadzić niewielką aktywność fizyczną na świeżym powietrzu.